No siemandeiro, siemandeiro, witam poza jaskiniowo. Ładnie tutaj. Nowy miesiąc, nowy las w okolicach Rumi. Więc tak, ostatni miesiąc się widzieliśmy bardziej, gdy się zamykaliśmy światowo. Teraz się bardziej otwieramy teoretycznie, <laughs> przynajmniej na chwilę jak to nagrywam, bo jak wiadomo sytuacja jest bardzo dynamiczna. Taką jedną rzecz chciałem wrzucić w tym wideo jako podsumowanie tego miesiąca. Otóż chyba na początku tego miesiąca, tak dawno temu to było, że już nie pamiętam, ale dostałem pytanie od gościa, tam należę do takiej społeczności na Slacku biznesowej, <laughs> nazwijmy to, biznesu online, jeśli chodzi o nasz piękny świat. I jakiś gość robił ankietę, słyszał, że jestem filmowcem, to brzmi dumnie, że zajmuję się czymś związanym z wideo. No i robił badania, jak to wygląda teraz, jeśli chodzi o właśnie pracę filmowców na świecie. No i pytał mnie, jak ten lockdown cały mnie urządził. No i okazuje się, że pierwszą moją odpowiedzią było, że no średnio mnie urządził, bo ja tak czy inaczej pracuję przy biurku, no i wiele tutaj się nie zmieniło. Natomiast drugie pytanie było, no tak, ale jakby montaż to jedno, a wyjazdy na nagrania to drugie, to co innego i tutaj trzeba już wyjechać, spotkać się z kimś, z ludźmi. No i właśnie, i to jest kolejna część opowieści. Ale zobaczcie póki co, jaki ładny jest ten las. Otóż okazuje się, że tak jak nawet rozmawiałem z innymi osobami, które gdzieś tam kręcą wideo, to się okazuje, że mam nawet lepszą sytuację, <laughs> przynajmniej teraz, na co dzień trochę gorszą <clears throat> niż oni, ponieważ ciężki jest ten <clears throat> cały tutaj system do nagrywania. A to dlaczego? Ponieważ <clears throat> moimi klientami, nazwijmy to, nie lubię tak nazywać ludzi, z którymi współpracuję, ale niech będzie. Moimi klientami są osoby, <clears throat> które, przynajmniej na chwilę obecną, które zlecają mi sam montaż, więc znowuż samą tą funkcję, którą można wykonywać przy biurku, z dala od innych ludzi. Natomiast są to ludzie, którzy tworzą treści, nie wiem czy na tyle nieskomplikowane, czy na tyle nie chcą tego oddawać na zewnątrz i tak dalej, i tak dalej. Jest wiele powodów. Natomiast wykonują nagrania tych treści samodzielnie. <clears throat> Więc z jednej strony oni samodzielnie w domach czy w różnych miejscach mogą nagrać to, co chcą nagrać. Przesłać mi materiał oczywiście przez neta, no, bezstykowo, tak, przez chmurę. No i teraz ja też osobiście sam w domku sobie mogę to poskładać. Taki deal. No i stąd też odpowiadając na właśnie pytanie tego gościa, który robił ankietę, no mogłem odpowiedzieć, że u mnie właściwie, no poza tym kilkoma jakimiś tam prelekcjami, innymi rzeczami, które oczywiście mi odpadły, natomiast większość mojej pracy jakby pozostała bez zmian. A to z uwagi na to, że zajmuję się tym, czym się zajmuję, a dodatkowo osoby, z którymi współpracuję, <laughs> są osobami, z którymi współpracuję, więc o tyle dobrze. Oczywiście no tak czy inaczej odczuwam tę sytuację, jaka jest, negatywnie. Natomiast porównując się gdzieś tam do innych ludzi, myślę, że mam szczęście, że aż tak dużo się nie zmieniło, przez co też jakieś tam siłę, energię mogę przekazać, mogę jakby przekierować ewentualnie na pomoc osobom, którym no teraz aż tak za dobrze nie idzie, czy nie idzie w ogóle, bo po prostu musieli wstrzymać wszystko to, co robili do tej pory. Ciekaw jestem, czy te wszystkie ptaszki słychać tutaj na tym mikrofonie. Ostatnią rzeczą, którą chciałbym wspomnieć, która spina w klamrę wszystko to, co powiedziałem, jest to, że chcę kolejny produkt wypuścić jako kontynuację <laughs> tego, że pracuję z domu, robię rzeczy online, a sytuacja teraz wygląda tak, jak wygląda. Właściwie pomyślałem wiele miesięcy temu, że drugim produktem online, jaki wypuszczę, będą kwestie związane właśnie z wideo. Pierwszym była szkoła podcastu. Teraz chcę pokazać być może Tobie, na pewno wielu osobom, w jaki sposób <laughs> robić wideo, ale to robienie wideo to będzie tylko jedna w sumie z, nie wiem czy mniejszych, ale nie najważniejszych części całego procesu, który chcę pokazać. Wymyśliłem w ogóle strasznie wielki ten kurs.
Skręcę sobie tutaj i tak trochę mnie przeraża ilość pracy, jaką trzeba wykonać, by to wszystko zrealizować, dopiąć na ostatni guzik, ale podejmuję się tego wyzwania. No i teraz dwie sprawy, jeśli chodzi o Ciebie i Twój, nie wiem czy udział, ale jeśli jesteś zainteresowany tworzeniem tego typu treści, to mam dla Ciebie dwie informacje. Pierwsze, jeśli chcesz jako pierwsza osoba się dowiedzieć o tym, jeśli coś takiego wypuszczę, to zapraszam Ciebie na szkolapodcastu.pl i tam pojawi się, <laughs> tam możesz się zapisać na moją listę newsletterową, gdzie co tydzień wysyłam informacje, ciekawostki różne ze świata audio, ze świata wideo. A dodatkowo, jeśli chcesz wziąć taki bardziej czynny udział w powstawaniu tego produktu, jakim będzie właśnie kurs dotyczący tworzenia treści wideo, to zapraszam Ciebie na taką stronę marcinhinz.pl/pytanie. Tam jest umieszczony formularz, w którym pytam, z czym masz największy problem, jeśli chodzi o tworzenie tego typu treści. No, a ja doszedłem do ściany lasu, więc kończę i pozdrawiam i do zobaczenia za miesiąc. Na razie.